Dzień dobry, w Autokomie Osowa. Dziś do sprzedania mamy fajnego Jeepa Wranglera, wersję Sahara, wersja Cabrio. Autko z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z przebiegiem trzydzieści jeden tysięcy kilometrów. Jest to taka unikatowa jednostka, ponieważ ma manualną skrzynię biegów, więc nie ma co się popsuć w aucie. Eee, auto jest, można powiedzieć, że bezwypadkowe, lekko tam uszkodzone było z przodu delikatnie, jest wszystko nowe. Napęd na cztery koła, światła, wszystko polskie menu na Europę. Nawigacja satelitarna. Kamery ma przód i tył. Skórzaną tapicerkę, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Tempomat, multifunkcyjna kierownica. Cztery gniazda A U X. Auto jest jak nowe. Kompletnie nic nie zniszczone, nie powycierane. Bardzo piękny samochód, daszek można całkowicie ściągnąć. Nagłośnienie Alpiny z buferem w bagażniku. Bardzo tutaj fajnie gra. Światła mamy full LEDowe. Musimy podjechać kawałek.
W kategorii internetu w rankingu Speedtest kropka P L w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Teraz pierwsze sześć miesięcy abonamentu za zero złotych. Opłatę za modem oraz inne warunki oferty sprawdź w salonie Orange lub pod numerem
Mamy grzaną kierownicę, podgrzewane fotele. Dwie kamery, jedna z tyłu, druga z przodu.
Im więcej kupujesz, tym więcej zyskujesz. Do soboty kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin sześćset gramów, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch
Nawigacja, tutaj tempomacik, Bluetooth. Mamy tutaj CarPlaya z możliwością nieużywania w ogóle kablu, kabla.
Limit sześć opakowań na kartę.
Wystarczy się połączyć Bluetoothem, mamy CarPlay, muzykę, wszystko. Auto naprawdę przepiękne, jak nowe, nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jak był sprowadzony, zdjęcie tam wyświet-, wystawiamy na stronie, jak to autko było uszkodzone. Jest naprawione, całe w oryginale, także Zapraszam na oględziny, jazdę próbną. Najniższa cena w Polsce. Nie ma takiej ceny i to jest jedyne auto w manualnej skrzyni biegów. Także nie ma problemu z tą skrzynią, bo te automaty potrafiły się tam psuć, więc tutaj nie ma co się zepsuć. Zapraszam. Autokomis Osowa, Sopocka dziewiętnaście.